Jeśli chodzi o obiekty powiatowe, to praktycznie w każdym obiekcie mamy dostęp do naszych obiektów w formie właśnie windy czy podnośników. Także osoby niepełnosprawne mogą trafić. Urząd tutaj miejski i starostwo powiatowe akurat może były pod tym względem najmniej dostępne, ze względu na to, że mieliśmy tylko podjazd na właściwie parter, ponieważ parter jest na pewnej wysokości, więc ten podjazd był tutaj od dawna. Natomiast brakowało jakby tej łączności, takiej dostępności bezpośredniej do poszczególnych kondygnacji, żeby każdy z interesantów mógł dostać się do biura, gdzie może załatwić swoje sprawy. Także jest to jakby tutaj w powiecie, można powiedzieć, taki ostatni element, powiedzmy, zrealizowanej wspólnie z miastem inwestycji, gdzie tutaj przez program prowadzony przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie można było uzyskać dofinansowanie środkami PFRON-u.
Wszyscy niepełnosprawni radują się, że wreszcie będą mogli dotrzeć do urzędników, poznać ich osobiście, a nie tylko telefonicznie i że będą mogli samodzielnie czy przy pomocy asystentów załatwiać swoje sprawy. To zwiększa ich samodzielność, to zwiększa ich obecność wśród nas. Ja powiem, że ta obecność dla nas wszystkich, dla zdrowych, niepełnosprawnych jest niezwykle ważna i odróżnia nas i wyróżnia na terenie chyba całego kraju, jeżeli chodzi o dobrą współpracę między samorządami i organizacjami pozarządowymi. I jeszcze dodatkowa moja radość to jest taka, że w 19 roku w ostatnim momencie zdążyliśmy złożyć wniosek, my jako Ziemia Wieruszowska, samorząd gminy Wieruszów wespół z samorządem powiatu, dlatego że w 20 roku niespodziewanie przyszła do nas pandemia, nie zostały przyznane żadne wnioski rozpatrzone pozytywnie na windy w urzędach, bo poszły pieniążki do szpitali, domów pomocy, a w 21 roku z pośród prawie 22 wniosków być może, że uda się jeden wniosek pozytywnie załatwić i rozpatrzyć, jeżeli chodzi o uruchomienie windy. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi, ja jestem bardzo szczęśliwa. Przez wiele lat pracowałam i pracuję w Wojewódzkim Zespole do Spraw Osób z Niepełnosprawnością.
I tam też swoją radość i podziękowania skierowałam w tym roku, ale dzisiaj kieruję do samorządowców, jednych i drugich. Zresztą my nie dzielimy się na samorząd powiatu czy gminy. Wszyscy wspólnie pracujemy po to i na to, abyśmy byli społeczeństwem otwartym na wszystkich, którzy takiego wsparcia i życzliwości i pomocy potrzebują.